Ahoj, kamraci. <clears throat> Ahoj, kamraci. Od razu lepiej. Tęczowy Alpak z tej strony. Powracam do was. Miło was. W sumie nie, ja was nie słyszę. Mam nadzieję, że wam jest miło mnie słyszeć. Witam w 22 odcinku Let's Play Dishonored 2. Kontynuujemy, a w zasadzie kończymy już powoli siódmy rozdział pod tytułem Pęknięta tafla rzeczywistości. Uzbroiwszy się w wiedzę, odkryłem, iż odpowiedź na moje zagadnienie. Zagadnienie to jest, gdzie znajduje się dziennik z kombinacją. Było tuż przede mną, ale jako że nie gram kompetentnie w gry, to nie udało mi się na nie natrafić. Na szczęście teraz już doskonale wiem, gdzie jest. Po prostu go nie zauważyłem wcześniej. O, niam, niam, ciemny chleb. Węgorze, a jakże? Tak, teraz musimy, prawda, skorzystać z... No. Skorzystać z wehikułu czasu i jesteśmy. Jesteśmy na miejscu. Kombinacja do drzwi pracowni. Ekspozycja, nikogo nie obchodzi, co się działo w życiu Stiltona, a jest już martwy i w ogóle. Więc widzimy liczba 6, coś tam o monetach, bla bla bla. Siódmy miesiąc jego urodzin i czwórka na koniec.
That notebook contains Stilton's combination.
Tak, Corvo, po to przyszliśmy właśnie dlatego. Jesteś taki mądry. No, więc teraz mamy już kombinację. Możemy sobie spokojnie wrócić do posiadłości. A następnie użyć magicznych drzwi. Sorry, drzwi nie są magiczne, to co się będzie za nimi działo zapewne będzie magiczne. Więc możemy sobie użyć całkowicie normalnych drzwi, żeby doświadczyć, zaobserwować, jakie to magiczne rytuały wydarzyły się w domu pana Stiltona. Zakaz wstępu do pracowni. Nie wchodzić. Pracownia ma pozostać zamknięta. Bla, bla, bla. Wspomnijcie, że ten pokój istnieje. Sąsiedztwo wydawało duchy w starej posiadłości Stiltona. Dość już miałem w życiu pecha, bla, bla. Baron Caruso. Nie wiem, kim jest Baron Caruso. Nie wiem, czy on jest istotny? Nie kojarzę tego nazwiska. On był istotny? Oh well.
Tak. Trzeba się przenieść z powrotem do tego timeline'u. I cyk. 6, 7, 4. Drzwi zamykamy. Nikt się nie zorientuje, że tu jesteśmy.
Things seem to be the worst here. The two times are overlapping somehow.
To begin. Where's Stilton?
Nie ma Stiltona. Zabiłem go.
Because he and my father were close.
O, czyli twój ojciec był gejem.
It's beyond my understanding, and certainly beyond yours. If anyone has any doubts, set them aside now.
This defies rational understanding. It's the frayed edge where natural philosophy crosses over into something else.
Yes, I can feel it. We risk madness.
All of you, Delilah is your rightful empress. You owe her this.
Delilah's stronger than before. The Duke and I have heard her voice whispering to us. And now it's time. So take your positions.
Okej, małe wspominki. Najwyraźniej w tym momencie już się nie można przenosić. A może można, ale nie w tym miejscu. No nic. Widzimy, właściwa część rytuału zaczęła się tutaj.
By the stars. This is more exciting than any orgy I've ever attended. Do it now!
Interesujące rzeczy samej.
From cold. From forever.
She lives.
Okej.
How curious. It seems to have worked.
My spirit is safe now, inside this thing. Luca, You must lock it away.
Okay.
I thought we lost you.
Brianna, Luca, I will never abandon you. Wait, you are hidden, but I know who you are. I know when you are. You've come to watch me return, and someday I'll come for you.
Muszę spróbować. No dobrze, wiemy, że...
The void beyond the world is strange. I won't ever understand all I've seen.
By the stars. This is more exciting than any orgy.
I've ever attempted.
Okej, czyli to jest na lupie. Dobra, wiemy, co się podziało w zasadzie ze wszystkim. Znamy moce naszej drogiej Delilah, a może raczej jej mroczny sekret dotyczący tego, dlaczego jej ciało jest nieśmiertelne. Zgaduję, że możemy wyjść z posiadłości pana Stiltona. No ale najpierw, skoro już tu jesteśmy, możemy sobie poszukać jakiejś runy, nie? Runy zawsze spoko. Tak, ten timeline jest troszeczkę bezpieczniejszy, więc sobie przejdziemy tym timeline'em. Potem ten.
Would this place be any different had I not passed from the world?
Może. Teraz się już nie dowiemy. Aha. No. Tu. Okej.
Whoa. What was that?
Zamykamy się. Tu nas nie znajdą, miejmy nadzieję. A może znajdą? Cholera.
What's going on here?
I'm not in the mood. Show yourself.
Stilton wasn't born to all this.
Nie.
Allegedly, he started as a miner.
Brawo dla niego. Od cybuta do milionera i tak dalej. Cóż, najwyraźniej niektórym faktycznie się udaje. Wiecie co? Mech z tą runą. Szukaniem jej. Można, bo wybijemy stąd sobie po prostu. Może się zorientowaliście, a może nie, ale niestety po raz kolejny coś się podziało z moim głosem, więc ten komentarz po raz kolejny jest nagrywany w postprodukcji. Także w tym momencie już generalnie zrezygnowałem z prób łażenia po pałacu. Wow! No, także ten.
Look around you. A crumbling island at the very edges of the void. But this one is special. It's the place where my throat was cut 4,000 years ago. This is where my life ended, and where it began again. It's where they made me.
This part of the void feels older.
Right up until the end, I thought I'd find a way to escape. I fought, but the ropes only cut my skin, so I went limp. And then the knife touched my throat, and I knew I'd waited too long. The blood ran out, and I became a god. Now you know Delilah's secret. At the end of her days, she drifted through the void and should have been lost forever. But her will and cunning are second to none. She found this place, the island in the void where I became what I am. It changed her, and she discovered a way to draw from it, tapping into the power here. Delilah is a part of me now, and I don't like it.
Aha, dobra, skoczymy. O! Tak. Trzeba było sobie kliknąć F. Jak klasyczny gamer.
You have to give Delilah credit. She tore out a piece of herself and hid it away, inside a thing made of bones. She's made herself immortal. If you want to kill Delilah, you're going to have to find her spirit and give it back to her. Reaching it won't be easy, but what comes after that might be the hardest thing you will ever have to do.
Dobrze wiedzieć, dzięki. Tak, jak już wspominałem wczoraj...
The world is full of secrets.
Nie, nie wczoraj. Tak, corvo. No, w odcinku wcześniej byłem przekonany, że zamordowałem Duke'a Abele, a nie Aramisa Stiltona, bo no, nie umiem czytać. Także no. Także byłem skonfundowany, dlaczego on brał udział w tym rytuale. No ale teraz już nie jestem skonfundowany, bo wiem lepiej.
All right, back to the skiff. Sokolow should be waiting.
Ooh, somebody's packing weapons.
Tutaj, prawda, jeszcze raz próbowałem poszukać runy, ale jak się okaże za chwilę, runa, której teraz poszukuję, jest runą,
I'll get the cigars tomorrow. Want to buy one?
You bet.
no tą samą co ostatnio. Nie wiem, czy ją kojarzycie. Jeżeli tak, to dobrze dla was. Jeśli nie, to zaraz odświeżę wam pamięć.
Troszeczkę się snujemy. Potem sobie przypominam, że ej, przecież mamy z powrotem nasze magiczne moce.
Nah, not this time.
W końcu nie jesteśmy już w tym paskudnym miejscu, gdzie nasza magia nie działa. Co biorąc pod uwagę, że byliśmy w stanie się przeskakiwać cały czas między timeline'ami, to w sumie nawet no, byłoby pewnie troszeczkę za łatwo, gdyby jeszcze oprócz tego można było korzystać z many. Tak, niestety już byliśmy przy tej runie i wiemy, że jest za kratami. Kraty raczej nie planują ustąpić. Także no. Stwierdziłem, że jolo. Cały czas, prawda, niedobór run. Tylko jedna przy sobie. No nic. Nie pozostaje nic więcej. O, zapisywanie gry, jak wygodnie. Jak wrócić do Sokołowa? Na łódkę. Paskudne krwiozgi. Nie lubimy krwiozgów. Tak, szukałem może jeszcze jakieś runy, ale niestety tylko ta, którą już znaleźliśmy i do której w tym momencie nie mamy dostępu. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. No i biegniemy. Jesteśmy niemalże już. Jest
Like the Duke taking, consuming until someone puts an end to it.
kanał.
With each passing month, they feel more Are you ready to leave?
I jest Sokołow.
<clears throat> The dust is wreaking havoc on my throat.
Okej. Możemy.
Yes, I paid a visit to Vice Overseer Byrne, and I've been to Stilton's house. We can go.
I cyk. Widzicie, poszło nam dzisiaj bardzo niekrwawo, ale było dużo wykryć. I ci wrogowie. Dwójka zabitych cywili. Nie wiem, jakim cudem udało mi się dwójkę cywili zamordować w trakcie tej misji. Nie pamiętam ich wcale.
No cóż. Chyba że Stilton się liczy jako zamordowany cywil, to jeżeli tak, to może faktycznie. Ale poza tym dosłownie nikogo nie pamiętam.
Duke Luca Abele tore down the old palace in Karnaca and built himself a new one, a monument to his ego. Whether he knows it's coming or not, I'm here to exact vengeance for everything he's done to me, my family, and the place of my birth. I'm going to show him what happens to those who threaten the Empress. After tonight, the Duke will either be dead or deposed, depending on how this plays out. I've got to get inside, take care of the Duke, and find a way to steal Delilah's soul.
No spoko. Ambitny plan. Z drugiej strony prosty, łatwy do zapamiętania. Lubię takie plany, nie wiem jak wy.
Can you feel it? This is my last night. Soon I'll dissolve into the great nothing.
Nie.
You can't. I need you.
I've stayed too long. Find Delilah's spirit. Trap her with this cage of dead flesh. Set me free.
I don't understand.
You will very soon.
Mhm. Czyli wszystko wskazuje na to, że trzeba uwięzić Delilę w sercu, które nosimy ze sobą.
I can't believe it's taken this long for someone to go after the Duke. Another aristocratic boss living in a palace and sucking the marrow out of the same people who built it.
Mhm. Brzmi jak klasyczna to monarchia. Nie wiem, o co ci chodzi, Meagan. Tak działa feudalizm. Albo absolutyzm, w sumie nie wiem, jaki tutaj panuje ten. Czy są panowie feudalni? Chyba nie są panowie feudalni. Chyba skoro to jest steampunk, to musi być monarchia absolutystyczna.
Finance. Maybe without that, he would have developed a healthy respect for the people of Serkonos.
Are you ready for this?
I've broken into palaces before. They're made to keep out armies. Stopping one man with a piece of sharp metal is another story altogether.
Killing off Duke Abele is only part of the puzzle. You've also got to find whatever it is he's keeping for Delilah.
You were cryptic about what you gleaned from visiting the Dust District, which is fine. The world is better with a hint of mystery. But once you're inside the Grand Palace, whatever you do could affect things in Karnaca for years to come. Remember that.
Tu niestety rzeczy mi się crashują, więc lajkujcie i subskrybujcie i pa pa!
The Duke has pissed away any respect I might have had for his position. He's going to pay for his part in Delilah's coup.